Dobra, zobaczymy, no trzeba być dobrej myśli, nie? Giewont też nie będzie złym tematem. No wiadomo, wiadomo.
Ale szybciej za co zawieszenie?
Dlatego wiecie.
No sam Szymon mówi, że za to dostałem zawieszenie, nie? Za to, że za zachowanie później, nie?
Tak,
I okej, i rozumiem, nie?
jak najbardziej. Jak najbardziej.
I rozumiem, ale no nie rozumiem tylko to drugie czerwone, nie? Bo tylko rozumiem, z całym szacunkiem, kurwa, ty. A później na samym końcu Rudy od nas mówi, panie sędzio, proszę się tam nie przejmować, nie, tym Patrykiem, co nie? Ale on, ja wiem, ja z nim długo w piłkę grałem, ja wiem, jaki on jest ty, to tak jakby się kurwa chwalił, że znowu.
Co tam? 8? Do końca, do czego?
Nie wiem, bo nie wiem, o co pytasz.
No czas, no ile jeszcze? 5, no.
Silny, nie?
Tak, jest kawał byka.
O, Damian jest. Gdzie gramy? Tutaj w końcu?
Na dwójce, tu.
My tutaj.
Co tu jest? Zgłaszam bramkarza Karol.
Już jest 2-0.
No nie, no to widzisz, szybciutko. Będziemy mieć już kogoś tam.
Jak Magiera zejdzie z płacy, to tak. Jakby podpisał.
Dawaj szeroko, szeroko gramy! Stawcie się szeroko, ej! Dawaj, Olek! Tempo!
Poza tym powinni wywalić.
Dawaj, dawaj, szybciej! Dawaj, Wojtas, ładuj! Ładuj, ładuj, Wojtas! Ładuj! Ładuj, Wojtas! Wojtas! Pakuj! Dawajcie, dawajcie!
Dograj! Chodź to!
Dawaj, Olek! Nie ma! Dawaj, biżą!